Sięgają daleko i gdyby sięgały tak, że mógłby mieć wpływ na władzę i decydować o przyszłości Polski, to jaką on Polskę by chciał zbudować? Jak to wynika z pani wcześniejszych rozmów z nim?
No już z tego, co wiem o nim po ostatnich rozmowach, po jego wystąpieniach w internecie, no to będzie taka Polska patriarchalna, bogoojczyźniana, bez oczywiście praw kobiet, bez środowisk LGBT, bez tego właśnie całego marginesu, w cudzysłowie oczywiście, poza tym, co prawica uważa za normalność. Tutaj idolem mojego ojca w tej materii jest Władimir Putin, który po prostu fizycznie wyeksterminował te części społeczeństwa, które do tego obrazka nie pasują. I on broni chrześcijańskich wartości i białej Europy i właśnie tak to powinno wyglądać. Dlatego ja zdaję sobie sprawę, że ja zaproszenie do tego programu i do innych mediów dostaję dlatego, że jestem jego córką. Tylko że ja z tego korzystam, dlatego że bardzo bym nie chciała, żeby moja córka żyła w Polsce Janusza Walusia i Grzegorza Brauna.